Tworzenie prostej bazy obejmującej tabelę i relacje. Relacje 1 do 1, 1 do wielu, wiele do wielu oraz przygotowanie odnośników. Tworzymy pustą bazę danych. Wyłączamy projektowanie tabeli w widoku wprowadzenia danych. Przechodzimy do zakładki Tworzenie i dodajemy projekt tabeli. Dodajemy pola, które nas interesują. Dodam 3 numer porządkowy, będzie to autonumerowanie oraz dodam kluczyk, aby nie mogły się duplikować liczby w tym polu. Imię, będzie to tekst krótki, nazwisko, tekst krótki. Access przyjmie polskie znaki, ale lepiej tego nie dodawać. Przejdziemy teraz sobie na dół strony, zmienimy ilość liter, które pomieści to pole. Dla imienia zrobimy sobie 20, dla nazwiska zrobimy sobie 50. Teraz zapiszemy nazwę naszej tabeli, naszą tabelę. Będą to dane. Nasza tabela już jest gotowa. Teraz albo będąc w zakładce projektowanie, albo narzędzia główne, możemy przejść do widoku arkusza danych. I w tym widoku możemy uzupełnić naszą tabelkę. W tej tabeli nie ma wszystkich danych. Ja będę chciał uzupełnić moją bazę o wygląd Piotra Nowaka. Ale zrobimy to przez wykorzystanie drugiej tabeli i relacji 1 do 1. Więc tworzymy sobie drugą tabelę, przy czym nie dodajemy tutaj autonumerowania, tylko liczbę, gdyż to pole będzie uzupełniane automatycznie danymi pobranymi z tabeli dane, ale z uwagi na to, że chcę stworzyć relację 1 do 1, tutaj muszę włączyć klucz podstawowy, aby nie było duplikatów w tej tabeli wartości ID osoby. Dodajmy sobie teraz jeszcze wzrost. Będzie to liczba.
Waga też liczba. Kolor oczu. Na razie wpiszmy sobie tekst. Zobaczymy, co będzie dalej. Zapisujemy tabelkę. Podajemy nazwę wygląd. Także w nazwach tabeli nie stosuję polskich znaków. Klikamy sobie OK. Zamykamy tabelę. Przechodzimy do wstążki narzędzia baz danych i uruchamiamy relację. Zaznaczamy przy wykorzystaniu Shiftu dwie tabele i dodajemy tabelę do relacji. Stworzenie relacji do jednego czy każdej innej relacji zaczynamy od najechania kursorem myszki na pole, które chce łączyć dwie tabele. Trzymając to pole, przejeżdżamy na drugą tabelę, wskazujemy pole, z którym chce się połączyć i pojawia mi się okienko. Ja tutaj mogę jeszcze dokonać pewnej korekty, jeżeli niechcący włożył inne pole. Mogę włączyć więcej tej relacji. Tu automatycznie program pokazał mi typ relacji 1 do 1. On powstaje wtedy, kiedy łączymy dwa pola, które mają kluczyki. Mogę włączyć jeszcze typ sprzężenia. Ja to zrobię. Chcę, żeby program pokazywał mi wszystkie dane z tabeli dane i tylko te rekordy z tabeli wygląd, w których sprzężone pola ID, ID osoba są sobie równe. Klikam utwórz i mam, proszę zobaczyć, relację 1 do 1 ze sprzężeniem drugim. Zamykamy relację, zapisujemy ją i możemy teraz uzupełnić dane. Mamy Piotra Nowaka. Dzięki relacji pojawił się tutaj plusik. Rozwijamy i możemy wpisać dane. Powiedziałem, że na razie zostawiłem pole kolor oczu jako pole tekstowe. Mogę wpisać w ten sposób, ale zabiera mi to czas, a ilość kolorów oczu jest ograniczona. Mogę to zastąpić tak zwanym odnośnikiem. Aby to zrobić, muszę stworzyć sobie tabelę, na przykład ID kolor, autonumerowanie, Może zróbmy sobie nie kolor, tylko oczy. Dodajemy klucz podstawowy. Zapisujemy taką tabelę oczy, a nie będzie K oczy. Klikam OK. Przechodzę do widoku arkusza danych i mogę wpisać kolory oczu. Niebieski, zielony, czarny, niech będą trzy. Zamykam tabelę, już jest niepotrzebne. Tabelkę dane też na razie zamkniemy. Przechodzimy do tabeli wygląd. Otwieramy widoku projektu. I teraz zmieńmy ten typ danych na liczbę. Przejdziemy teraz na dół i przechodzimy, musimy mieć zaznaczone oczywiście pole, w którym chcemy dodać odnośnik. Przechodzimy do zakładki odnośnik. Wybieramy jeden z trzech typów kontrolki. Ja wybiorę pole kombi i mamy tutaj nowe pole. Będę brał dane z tabeli. Wskażmy tą tabelę. To była tabela K oczy. Mamy w tej tabeli dwa pola. Pierwsze pole było numerem ID i będę je łączył z moją tabelą. Natomiast ja nie chcę widzieć tej kolumny z numerem, więc jej szerokość będzie 0. Stawiam średnik i druga kolumna, gdzie będą już oczy, stawiam numer, wartość 3, którą automatycznie dopisze mi centymetr. Jeżeli teraz zapiszę tabelkę, program będzie na mnie krzyczał, że wprowadziłem zmiany w jednym z pól i że dane będą utracone. Robię to świadomie, więc klikam tak. Widać, że jest problem z rekordem. Oczywiście chcę, bo to robię świadomie. No i zobaczmy teraz, jak wygląda tabelka. No, ten mój niebieski zniknął, ale zobaczcie, jak kliknąłem na pole w wierszu pierwszym, w kolumnie kolor oczy, pojawiły mi się kolory, które wpisałem do tabelki K oczy. Mogę teraz wybrać i już mi to działa. Zamknijmy, wybierzmy sobie dane, tabelkę. Mamy Nowaka i widzimy tutaj ten kolor oczu. Wpiszmy sobie kogoś innego. Krzysztof To był Nowak, to będzie na przykład Kowalski, Walski. Mamy plusik, tak samo jak tutaj był plusik. Mogę dopisać sobie dane i wybrać kolor oczu dowolny. Mimo to, że tutaj pojawiają nam się kolory oczu, nazwy, to w tabeli będziemy mieli przechowywane tylko liczby, które łączą nas z tabelą K oczy. Relacja 1 do 1 została przygotowana oraz odnośnik został przygotowany. Przejdźmy teraz do relacji 1 do wielu. Do tego będę potrzebował jeszcze jedną tabelkę. Będzie to tabela związana z adresem ID adres, autonumerowanie, adres. Oczywiście kluczyk dla usunięcia duplikatów. Zapisujemy adres. Jak będę chciał połączyć adres z danymi? Może zdarzyć się sytuacja, że pod jednym adresem będzie zamieszkało kilka osób, tutaj z danymi, natomiast każda osoba może mieć tylko jeden adres. I taką sytuację możemy zakodować za pomocą relacji 1 do wielu. Aby to jeszcze zrobić, muszę troszeczkę zmodyfikować tabelę danych. Otworzę ją w widoku projektu i dodam tutaj pozycję adres i będzie to liczba. Nie dodaję klucza podstawowego, gdyż zależy mi na tym, aby w tym polu mogły być duplikaty. Zapisujemy sobie tabelkę, zamkniemy tabelę, dopiszmy sobie od razu jakieś dane do adresu tabeli adres i będzie to na przykład Łódź, Warszawa i na przykład Kraków.
Zamykamy tabelę. Przechodzimy do narzędzia baz danych, wybieramy relację, zaznaczamy adres i dodajemy ją do relacji. Przełożę teraz te tabelki tak, żeby były wygodniej mi tworzyć relacje. I tak jak w przypadku łączenia adresu danych z wyglądem, pobieram ID adres, ale przenoszę nie do ID danych, tylko do adresu, tego pola, który przygotowałem. Program od razu mi tutaj pokazuje, że relacja jest 1 do wielu. Mogę włączyć więzię realności. Na razie nie będę zajmował się sprzężeniem, to już pokazywałem. Klikamy utwórz i jak widać mamy już relację 1 do wielu. Zamykamy, zapiszmy relację, otwórzmy tabelę dane i tutaj pojawia nam się adres. Tylko jak widać znowu nie mamy tutaj żadnych danych, więc musimy zmodyfikować to nasze pole adres o dodanie odnośnika. To zrobimy szybciutko, powiemy, jak to się robi. I teraz spokojnie możemy dodawać poszczególne wartości. Jeżeli teraz zamknę dane, otworzę adres, to przy poszczególnych polach będę miał dostęp do tabeli dane i tam, gdzie były wpisane wartości odpowiadające adresowi, mamy rekordy osób. Trzecim typem relacji jest relacja 1 do wiele do wielu. Żeby to zrobić, muszę mieć następną dwie tabele następne. Pierwsza tabela to jest tabela jakiegoś obiektu. Niech to będzie koło naukowe. ID kolo, autonumerowanie, oczywiście kluczyk i nazwa.
W tym przypadku zostawię na nazwę te 255 znaków. Niech tak zostanie. Zapisujemy kolo. Znowu nie używam polskich znaków. Klikam OK. Przejdźmy do widoku projektu, widoku arkusza danych. Wpiszmy sobie jakieś koła. Humanistyczne, matematyczne i informatyczne. Na czym polega relacja wiele do wielu? Na tym, że mogę przypisać do jednego koła wielu uczniów, wiele osób, ale każdy uczeń, każda osoba może należeć do każdego z kół. Zapiszmy sobie tę tabelkę, zamknij. Ale żeby móc to zrobić w relacjach, nie mamy takiego czegoś jak relacja wiele do wielu. Mamy tylko te dwie relacje. Żeby zbudować relację wiele do wielu, musimy stworzyć kolejną tabelę, w której będzie taka to tabela pomocnicza, w której dodamy sobie pole ID dane, będzie to liczba, i ID kolo, będzie to też liczba. Nie dodajemy kluczyków, ale dla ułatwienia dodajmy sobie odnośniki. Robimy dane, to bierzemy sobie tabelę dane. W tabeli danych mamy trzy pola, które nas interesują. Pierwsza kolumna związana jest, mamy trzy pola. O numerze, numer mnie nie interesuje, interesuje mnie tylko imię i nazwisko. W przypadku pola związanego z kołem także wybieramy sobie pole kombi, przy czym wybieramy sobie tabelę koło. Tam były dwa pola. Pierwsze było z numerem ID i dodajemy sobie szerokość pól. Po zapisaniu Takiej tabeli tymczasowej, pomocniczej. Nie mamy klucza podstawowego i tak ma być. Nie zostawiamy tam numeru, bo nie jest do niczego potrzebne. Przechodzimy do widoku arkusza danych i zobaczcie, że możemy tutaj dodać sobie Krzysztofa. Natomiast jeżeli powiększymy kawałek pola, to zobaczymy, że mamy te dwa pola, które chcieliśmy. Tutaj dopisujemy humanistyczny. W następnym polu znowu Krzysztof, możemy dopisać matematyczny. Następny wybierzemy sobie Piotra i znowu dopiszemy sobie matematyczny. Więc widzimy, że możemy to dopisać, ale sobie zapiszemy tę tabelkę. Jeżeli ja wybiorę sobie koło, nie mam tutaj powiązanych, nie widzę tutaj osób, które są przypisane. To się pojawi dopiero, kiedy utworzę relację. No to wchodzimy w narzędzia, relacje, dodajemy tabelę, które utworzyliśmy. I teraz ID osoba do danych, relacja wiele do wielu, 1 do wielu i koło do koła. Wymuszanie. Relacja 1 do wielu. I utworzyłem relację wiele do wielu. Zamknijmy, zapiszmy i zobaczymy, jak to wygląda. Wejdźmy sobie teraz w koło i zobaczymy, że do humanistycznego należy Krzysztof. Natomiast do matematycznego Piotr i Krzysztof. Utworzyliśmy relację wiele do wielu. Na tym to wszystko. Dziękuję bardzo i do widzenia.